Na pewno występ mogę ocenić pozytywnie. W pierwszej połowie jakby, można powiedzieć, że źle wszedłem w mecz trochę, aczkolwiek, aczkolwiek potem można powiedzieć, że się obudziłem. W defensywie grałem swoje, czyli, czyli praktycznie nie popełniłem żadnego błędu w defensywie przez cały mecz. Muszę jeszcze poprawić oczywiście ofensywę, ale, ale wszystko jest do zrobienia. A co do mojej pozycji w zespole, to się cieszę, że trener daje mi szansę, że po dobrym meczu dał mi zagrać kolejny. I cieszę się, że też go nie zawiodłem i wygraliśmy ten mecz.
Można powiedzieć, że te początki meczów to trochę twoja pięta achillesowa, bo wcześniej się dałeś na żółtą kartkę złapać. Tutaj przede wszystkim chyba o tym musisz teraz pomyśleć.
Mhm. No, można tak powiedzieć, ale, ale ważne, ważne jak się kończy, nie jak się zaczyna i, i tutaj ta zasada góruje.
Potem uratowałeś zespół przed stratą bramki, bo w zasadzie ta piłka zmierzała do pustej.
Znaczy, powiedzmy, że uratowałem, zostałem trafiony, ale, <laughs> ale, no, ale stałem tam, gdzie trzeba, wiadomo, trzeba się też dobrze ustawić i, i cieszę się, że po prostu dzięki temu wygraliśmy.
Ale stałeś tam, gdzie trzeba.
Właśnie Michał Nalepa może być twoim mentorem, bo on od tego ustawiania się w odpowiednim miejscu jest w Lechii najlepszy, tak? Chwilę wcześniej on też.
Tak, Michał, Michał też świetnie spisuje się w tym, broni praktycznie całym ciałem, jak się rozłoży, to naprawdę ciężko, ciężko obok niego gdzieś strzelić. Wiadomo, wiele od niego podpatruję i od innych zawodników i myślę, że na razie mi to dobrze wychodzi.
Rafał, czujesz, że jesteś teraz już w takiej prawdziwej rywalizacji z Karolem Filą?
Znaczy, wiadomo, Karol, Karol ma dalej o, o wiele większe doświadczenie niż ja, ale, ale przynajmniej czuję, że jestem częścią zespołu i że nawet jak, jak na przykład będzie parę meczy pod rząd, czy Karol będzie zmęczony, to, to trener może mi dać szansę i ja mogę pokazać znowu swoje umiejętności.
Dobra, a powiedz, o której godzinie się dowiedziałeś, że zagrasz, bo rozmawiałem z twoim menadżerem o siedemnastej czternaście, to Robert mówił dziewięćdziesiąt procent.
Znaczy, no, tak jak już mówiłem w jednym z wywiadów, że po, po tygodniu można, po schematach w trakcie tygodnia można się dowiedzieć mniej więcej, przewidywać, kto wyjdzie w pierwszym składzie.
Ale o godzinę pytam konkretnie.
A godzina to osiemnasta dziesięć zaczęła się odprawa. <laughs>
osiemnasta. I o to chodziło, konkretna odpowiedź.
Masz to słowa, masz to.
To tylko moje, nie? Panowie?
Nie wiem, czy coś źle powiedziałem tutaj, czy mogę takie rzeczy mówić, ale tak. No. <laughs>